No, siemandero mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk i słuchajcie, dzisiaj mam dla was zupełnie inne wideo. Co się okazało, przyszła do mnie paczka, na którą dosyć długo czekałem. Znaczy nie, no nie czekałem długo, ale wiecie, o co chodzi, nie? Przyszła do mnie paczka z nowym krzesłem. Zaraz wszystko się wam pokażę, tutaj jak to wszystko wygląda i tak dalej. Moje stare krzesło, no już troszkę jest schodzone, tutaj zaraz wam pokażę zdjęcia, jak ono wygląda, już nie jest zbyt, że tak powiem, słodkie. Poza tym to nowe krzesło jest używane przez wielu takich, wiecie, dużych youtuberów i w ogóle, którzy, wiecie, mówili, że bardzo dobre i tak dalej. Borsuk już jest nie pierwszej młodości i też już mam problemy z kręgosłupem i tak dalej, więc to nowe krzesło będzie dużo lepszą opcją. No i słuchajcie, jak widzicie, moje stare krzesło tutaj dla porównania pokazuję z bliska. Jest już troszkę nadgryzione zębem czasu, jak widzicie. A mój kot też już nieraz zaatakował to krzesło. <laughs> No tak więc czas na zmianę. Zaraz przechodzimy do unboxingu i do montażu nowego krzesła. Krzesło jest od Secretlab, inspirowane Batmanem. Bardzo fajną taką opcją, która mi się spodobała, to jest taka gigantycznie wielka karta z opisem, jak złożyć krzesło.
Yeah. MD, JPB. It's only right, baby. Yeah.
Tutaj mamy kartę gwarancyjną. Secretlab pisze, że jak wrzucimy zdjęcie na Facebooka albo gdzieś tam i stagujecie ich, to dają wtedy wam 5 lat gwarancji na krzesło.
You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look. I tell shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only getting jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB. You already know, baby.
Yeah. Yeah, I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, you know that I, <laughs> you know that I, yeah. I said, you know that I, yeah. Damn, it's gonna be a long night.
No i kochani, słuchajcie, krzesło już jest złożone, tak wygląda w całej okazałości, zaraz zobaczymy, będą różne ujęcia. Ja powiem szczerze, że jak usiadłem na tym tronie, to poczułem się naprawdę jak Batman. Niesamowicie, no nie jest aż tak mięciutkie, jak mi się wydawało, że będzie, ale Secretlab pisze, że właśnie ono ma być troszkę takie bardziej twardawe, dlatego, żeby właśnie lepiej suportowało te plecy. Tak więc tak to właśnie wygląda. No niesamowity komfort, powiem szczerze, naprawdę bardzo, bardzo fajnie się na nim siedzi. Oczywiście te armresty, tak, te podpórki na ramiona, bardzo fajna opcja, je można w różne strony dowolnie sobie tam, że tak powiem, dostawić, ustawić i tak dalej, także bardzo, bardzo fajna opcja z tym. No wiadomo, większość krzeseł posiada coś takiego, ale naprawdę no, muszę przyznać, że dotykając to krzesło i wiecie, każdy element tego krzesła jest po prostu takim, nie wiem, kurczę, Mercedesem wśród krzeseł. No tak po prostu, tak sprawia takie wrażenie naprawdę świetnie zbudowanego i naprawdę, no jak za te pieniądze, bo no niestety nie było tanie, ale no muszę przyznać, że naprawdę Secretlab dali radę. Wydaje mi się, że to krzesło jest składane w UK, ponieważ cała siedziba firma się mieści właśnie w UK. Oni mi stamtąd wysyłali to krzesło. Tutaj te podstawki i tak dalej też są właśnie, też mają takie mięciutkie, także naprawdę bardzo fajnie. No a poza tym krzesło wygląda kozacko. Również można oczywiście się na nim pobujać, można normalnie na nim się położyć. Nie pokazałem tego w filmie, ale nic się nie dzieje, mam nadzieję, że wiecie. Tutaj mamy jeszcze pokazane właśnie, jak krzesło wygląda tutaj tak bardziej z bliska. Niesamowicie precyzyjnie zrobione są te wszystkie szycia, muszę przyznać. Ktoś tutaj naprawdę, naprawdę się grubo postarał i nie wydaje mi się, że to jest maszynowo robione. Wydaje mi się, że te szycia na przykład boczne krzesła są chyba robione ręcznie, bo nie widzę tego inaczej. Tutaj jeszcze dostajecie taką poduszeczkę pod głowę. Niesamowicie miękka, dosłownie wręcz aksamitna. Materiał niesamowicie aksamitny, a w środku mamy właśnie ten memory foam pillow, także niesamowicie mięciutka. No krzesło prezentuje się wspaniale, ale najważniejsze, że będzie po prostu wygodne. Szycia, tak jak mówiłem wcześniej, zobaczcie sobie tutaj z bliska mam ujęcia zrobione dla Was. Niesamowicie precyzyjnie wykonane w ogóle te szycia są. Tutaj mamy taką po prawej stronie właśnie taki pokrętło, które pozwala nam taką jakby wewnętrzną poduszkę pod plecy wysunąć, po to, żeby właśnie troszkę wygodniej dla kręgosłupa i tak dalej, bezpieczniej i tak dalej.
No naprawdę świetnie wykonane krzesło, nic dodać, nic ująć, powiem szczerze. Także powiem wam, kochani, no ja już na nim sobie tutaj siedzę, nagrywam, dogrywam właśnie audio do tego widea. Powiem wam szczerze, no tak jak siedzę na nim już chyba z 40 minut, naprawdę niesamowicie się siedzi, bardzo wygodne, bardzo, no po prostu klasyk, nie? Klasyk, no po prostu naprawdę świetnie zrobione krzesło. Zrobię być może jeszcze jedno wideo, jeszcze jeden film taki, moje przemyślenia po tam półrocznym używaniu, albo nie wiem, za rok, jak to będzie wyglądało, ale pomyślałem sobie, że wiecie, tyle jest tych krzeseł gamingowych i być może po prostu, wiecie, nie słyszeliście o tej firmie Secretlab. Z tego co wiem, to bardzo dużo właśnie streamerów, a jakichś tam youtuberów, no sięga po te krzesła, bo są po prostu naprawdę porządnie wykonane. Samo krzesło około 30 ponad kilo, także kawał drzewiszcza. Nie jest to po prostu, nawet jak ja składałem, to naprawdę się napociłem. Nie jest to coś takiego, wiecie, taniocha jakaś. Także no muszę przyznać, że naprawdę świetny zakup. To już był ten czas, musiałem to zrobić, bo jeszcze trochę to bym, kurczę, nie wiem, o kulach chodził, nie? Także słuchajcie, jeżeli się film podobał, to wiecie, co macie robić. Oczywiście wszystkie nowe osoby zapraszam teraz do subskrypcji kanału z dzwonkiem. Od razu chcę powiedzieć, że nie są to tego typu filmy, które często będą na kanale, natomiast no mówię, tutaj wyjątkowa sytuacja, więc pomyślałem, że nagramy coś takiego. Sprawdzajcie mnie też na fejsie, na Twitterze, kto ma Twittera, i koniecznie na Discordzie Team Tapik i Borsuk, bardzo ważna opcja. Wszystko będzie w opisie. Pozdrawiam Tapika, Siemandero Mordencio, jak i wszystkich was, kochani, i widzimy się już w kolejnym materiale. Siemandero!